Cześć, z tej strony Klaudia. Witaj w medytacji Magiczny Ocean Dostatku. To jest medytacja z treningiem mentalnym i wizualizacją. Cel? Odzyskanie spokoju i balansu, stworzenie energii dostatku, bogactwa i obfitości. Słuchaj jej systematycznie i najlepiej ze słuchawkami. Cieszę się, że spotykamy się na jednej ścieżce przeznaczenia i przygody z życiem. Jeśli zechcesz iść ze mną dalej w tej przygodzie, podążając ku najlepszemu, znajdź mnie w innych przestrzeniach. Wskazówki znajdziesz w opisie tej medytacji. Zapraszam i dziękuję, że jesteś. Czas i przestrzeń są umowne. A to jest odpowiedni czas i właściwa przestrzeń, aby przenieść swoją świadomość na piaszczystą plażę oceanu, gdzie słońce i łagodny wiatr kołysze Twoją rzeczywistość, oddając Cię w ramiona upragnionego przeznaczenia. Lewitując pół metra nad ziemią, czujesz, jak Twoje ciało staje się błogo, zrelaksowane. Biorąc głęboki wdech, dajesz sobie życie. Robiąc lekki wydech, oczyszczasz się z tego, co niepotrzebne. Głęboki wdech daje Ci energię, ciekawość i siłę. Lekki wydech, ulgę, spokój i odprężenie. Grawitacja przyjemnie ciąży w Twoim ciele. Oddając się jej, uwalniasz napięcie z nóg, bioder, brzucha, pleców, barków, ramion, przedramion i karku. I czujesz chłodną bryzę na swojej twarzy, która wprowadza cię w jeszcze głębszy stan relaksu i skupienia. Chętnie odpływasz w to, co cię przyciąga i woła, w wyższe wibracje twojego przeznaczenia, czując, że jesteś kimś więcej niż myślisz, że jesteś.
Gdy ciało jest gotowe, a umysł otwarty, pod szeroko zamkniętymi powiekami widzisz magiczny ocean pełen gwiazd, tlenu miłości, energii dostatku, przestrzeni spokoju i wibracji spełnienia. Krok po kroku zanurzasz się w magicznym błękicie. Świadomie, głębiej i głębiej. Czujesz i płyniesz. I czujesz. Ciepłe fale obmywają twoje ciało. Płyniesz, zanurzając się w pełni i bez wysiłku, unosząc się między prądami błękitu. Oddychasz skórą, umysłem, płucami i sercem. Magiczny ocean obdarowuje cię tym, czego chcesz i potrzebujesz. Zauważ, poczuj. Domy, samochody, pieniądze i wszystkie dobra materialne są w zasięgu twojej ręki. Wszystko przypływa do ciebie i przepływa przez ciebie. Przenika cię energia dostatku, bogactwa, zdrowia i miłości. Nie tylko to masz, ale także się tym stajesz, czując absolutną wdzięczność za to, co właśnie ci się przydarza. Energia błękitu i magia oceanu wypełnia całą twoją przestrzeń. Twoje życie, przeszłość, przyszłość i teraźniejszość. Twoje relacje, twoje ego, twoje emocje.
Błękitne stają się Twoje wybory i Twoje decyzje. Błękitne staje się Twoje przeznaczenie. I Ty stajesz się błękitem. I nawet gdy zaraz, za chwilę wrócisz do swojej rzeczywistości, ona już nigdy nie będzie taka sama. Każdy świadomy krok, każdy świadomy oddech będzie przypominał Ci o magii oceanu i sile Twojego umysłu. Otwierasz oczy, otwierasz umysł, otwierasz serce, a to, co przed chwilą się wydarzyło, staje się Twoim doświadczeniem i żywym wspomnieniem, które będzie Cię prowadzić we wszystkich wyborach. Nie zapomnij o błękicie i magii gwieździstego oceanu. Powodzenia!